Cześć widzowie, to jest Krzyś w montażu, a na samym starcie chciałbym powiedzieć, że w filmie jest bardzo dużo bardzo memicznych rzeczy. Oczywiście można robić z tego memy, a te memy można przesyłać na moim Discordzie, na fanartach, bo niestety chwilowo chyba nie ma takiego kanału. No i tyle do was, tyle wam chciałbym powiedzieć. Naura, oglądajcie. Siemanko, z tej strony Krzyś 1, a dzisiaj jesteśmy w Ultimate Custom Night. Gramy sobie na takich, jak widzicie, ustawieniach. Mamy tutaj Mangle na 20%, Toy Chicę. Jeszcze mamy drugą Chicę. Jest to Withered Chica. Mamy ją na 20. Tą Toy Chica na 10, bo może być tego nie widać. Mamy duchy i wszystko, co przeszkadza. Czyli no takie rzeczy. Jak widzicie sami na załączonym obrazku, mamy jeszcze Nightmare Freddy'ego 5. Myślę, że to wystarczy.
W skrócie Papa Fred.
W skrócie Papa Freddy. Mamy jeszcze Phone Guy'a, ale to akurat chyba wiecie, on nic nie robi. A dzisiaj ze mną jest Hubert, który nie chce zbytnio się odzywać. On będzie mi po prostu towarzyszył, żeby...
Krzysiu się straszy i
Ja się straszę.
musi mieć kogoś do pomocy.
I muszę mieć kogoś do pomocy. <laughs> Dobra. Mam to troszkę rozpracowane. W ostatnim challenge'u nie wyszło, bo zbyt dużo patrzę na kamerę, co jest niepotrzebne. Tak, dobre, myślę. I jak widzicie, już mamy pierwsze rzeczy. Jak widzicie, pierwsze rzeczy już są na załączonym obrazku. Szybkie sprawdzonko, dobra, powinno być widać godzinę. Czy widać godzinę? Widać godzinę, dobra. Przepraszam was za to, ale musiałam to sprawdzić.
Pa, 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 pa.
Fajnie.
O,
Dobrze, wszyscy idą prawą, więc to akurat jest dobre dla mnie. Mamy Phone Guy'a. No i mamy dodanego animatronika.
mamy problem.
Mamy problem, tak, to jest prawda. Za chwilę nam to wyskoczy.
Takie życie. Ale teraz się boję, kogo dodała.
No nie wiadomo, kogo dodał.
Teraz marionetkę, bo obawiam się, że marionetka się walnęła.
Co?
Marionetkę. O matko boska! Patrzcie pod biurko.
Wiem, pod biurkiem było.
No to myślałam, że latarka.
Aha, Papa Freddy.
Dzieciaki, Fred.
Dzieciaki Freddy'ego.exe, ogólnie Frediaczki.
Fredziaczki. Nara fredziaczki.
O kurde, on będzie pierwszy, coś czuję. Tak.
O nie, siedzi pod biurkiem ci nie.
Tylko on właśnie zniknął. Kurde, Chica!
Pam, pam. Gdzie masz Chikę? Nie, a co ty robisz? Aha, do góry.
Aha, i on jeszcze ten Fox idzie dołem. Fajnie. Widzowie.
Teraz patrz kamery lepiej. O.
No nie wiem. Aha, jeszcze tego. Dobra, widzowie, jest to GG.
<laughs> Ale mamy problem, ojej.
Tu udało się.
Magię ci wlazła.
Aha.
Pam, maskę może.
Hi, Mangle.
Maskę.
Mam maskę, czy to mi coś da? Wleciała mi chyba Chica jeszcze. I czy maską unikniemy Mangle?
O, walnij latarką ją.
No nie mogę jej walnąć.
Mamy trochę problem.
Więc mamy mały problem.
No nie da, nie są takie małe. Ej, a gdzie była Chica? Prawy walnij i od razu.
Widzowie, ostatni raz Krzyś w montażu. Wiem, że chcecie jakiś specjal, więc na 200 subów jest specjal. Nie mówię jaki, może to będzie jakiś live, może coś innego. Wbijamy 200 subów, road to 200 sub. No i tyle. Naura.
Dobra, już. Ty. Czemu ona miała?
Dobra. Oho, teraz to, ale my mamy cały czas założoną, bo się boję. Jakby. <laughs> Dobra, ona idzie. Jeszcze tego Balloon Boya pod biurkiem. Słyszę. Reset ventów. Dobra, jeszcze jakoś żyjemy, widzowie.
Try hard.
Dobra, odbiła się Chica. Nie tryharduję, nie mów, że jestem tryhardem, bo nie jestem.
W ogóle Elevena ci to daleko tam. O, Freddy!
Papa Freddy, siema.
A, na stiku.
No jak mi brakuje mi... Widzowie, mam jeszcze 40 sekund mam.
No nie gadaj, że nie, nie.
Mam...
Ej, ale maskę zdejmuje ci też?
Dobra. Nie, nie, nie mogę. Chyba tak. Widzowie...
Walnij się papuga. Na górze.
Kurde. Dobra, chyba trafiłem 1%. Widzowie.
20 sekund. Trzymamy się. Pam.
No nie, i ściągło mi maskę. 10 sekund, widzowie.
Wytrzymamy!
Czy wytrzymamy 10 sekund?
Jeszcze nie idziemy spać. Wygramy to.
Jest! Pyk! Udało się! Wygrałem.
Wygraliśmy, widzowie. Przepraszam, zbagowała mi się bardzo myszka, więc wam tego nie poprawiam. Nie wiem czemu. Chyba będę musiał wyłączyć komputer, ale w każdym razie wygraliśmy. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Do kolejnego. No i co wam mogę powiedzieć, no. Siema!